Put the fucking house down.
<laughs> Wczorajsze mlaskanie było lepsze.
To nie wiem.
Cicho być.
Mlaskanie było lepsze.
To ktoś u niego wczoraj mlaskał? Dobra, ja idę na A.
Kurde ty, ale taki szum jest, że to jest masakra.
No.
Nie słyszę gry.
Czekaj.
Ja też. O.
Dobra, idę na A.
Teraz słyszysz?
Nie, on dalej.
No już chyba
Dalej tak trochę. Ej, od mida już, od mida już.
Głowę mi stankował. Nawet asysty nie ma.
No kurde. Daniel!
Jest nieźle.
Ty!
No Jezus, jak mnie laguje.
Ej.
Ale ci szuści, szuści.
Stary.
Patrz, ile tu ciał leży.
No teraz ci nic nie robię, jak ja tego zminimalizować nie mogę.
Jak to nie możesz? Naciśnij control, naciśnij control i escape.
No nie mogę. Nie, dobra, udało się.
<laughs>
<laughs>
O, git.
Ile tam ciał na B leżało? Daj, chodź coś jeszcze na A.
Bo to B jest.
Chodź coś jeszcze na A.
Czekajcie, bo wam kontrolowałem mida.
No mówię, chodź coś jeszcze na A, A, A.
Aha.
O, pięć na B leży.
A, już. Pomocy, mam dwa H P.
Weź się najdami obróci wójta.
Ja już nie mam.
No jak?
Dobra, jeszcze dwóch.
W lewej, w tej wnęce! Patryk!
Jeszcze jeden.
O Boże!
Matko boska.
O, dobra!
Ile, ile tu ciał leży?
Wy chyba do siebie tylko strzelaliście, nie?
O kur...
Ej, patrz ile tu ciał leży.
Co to było?
No widzę.
Co tu się dzieje teraz?
Nie wiem, co tu się dzieje.
Tak od mida i B. Wszyscy, pięciu B chyba jest.
Rzuć dobrego z tego, najda. Dobrze. Chujowo.
Jest.
Kurwa.
O. Nie fajnie.
No kurwa, ile tych fleszy?
Uuu, wszystkie.
Jezus Maria. Boże.
Ale nam wjazd zrobili, ty.
Bez rozgrzewki to tak.
Mida.
Kurde, ja wczułem i...
Dobra, teraz spróbuję ogarnąć mida.
Dobra, d- ale co?
LOL?
Od, od, od mida znowu.
Co jest?
Ej, jebnie. Na midzie jeden. Dwóch, dwóch, trzech. Jeden na respie u nich.
Dobra, B już nic. Ładnie.
Nice.
Nice.
Jezu. Mój pies mnie dobija, co nie? Nie wystrzeli ani jednej petardy od chyba piętnastu minut, a on dalej mi siedzi na kolanach.
Grzyb, zdarza się.
Którędy?
Pod B cicho na razie.
O, ale mi się...
Może być A.
Na A.
Na
Na A
Pod midem to
będą.
jeden jeszcze.
coś ci...
Tak, A, dawajcie A już. Dwóch.
Jeden mm, był.
Nie!
O, dik, o, luj.
Kurde.
Jeden gniazdo. Dostał.
Dostał.
Co mi zrobił?
Zabił ci.
Ale jak?
No what?
Kurwa.
Ja nie wiem, co tu się dzieje teraz. Po prawej jeden.
Je.
Nienawidzę tej mapy.
Boże, co to się dzieje?
Dobra mapa.
Dobra, ja pójdę.
Wbijają i co?
Ja idę tego snajpera tam rozjebać na midzie. Bo mnie wkurwia.
No ja go kurwa nie zdążyłem zajebać. I chuj. Flash.
Pod B.
Flash, najdę.
Pomóżcie B. Już wbijają.
A chuj, ja mam jeden...
No co to jest za chora mapa na takie masówki?
No tak, mówiłem, że właśnie
Ja od tego od piwni do nich.
No nie wierzę, nie, to się nie da.
Aj.
Nice.
No i penis im w tyłek. O, o tak o.
A jak, jak, jak grzecznie powiedział.
Co się nie da.
Ale żeby nie obrażać.
pupeczką.
<laughs> W pupcie.
Znaczy stwierdzenie penis im tyłek, no to chyba obraża.
<laughs>
Ej, kurwa, czemu oni tak tankują te strzały jebane?
Skąd to nie takie najdy?
Mit ktoś, patrzcie.
Kurwa, nie tam na są.
Ciocia pod B coś.
Ej.
Jaki flash? K J J.
Midem.
Mit, mit, mit. Trzech.
No ja!
Ej, są tam, są tam.
Jest! No co?
Ja!
Skąd?
Nas dwóch zabił, tak? On we mnie strzelił, nie?
Jaki fart? Co to jest? Boże.
Dostał.
Tanka nie ma.
Tanka ma.
On ma kurwa tanka, każdy schodzi, nie schodzi na strzała.
Ma. Stary dostał strzał od niego jeszcze w ramię i jeszcze mu go musiał trzy razy strzelać.
No, a teraz musiał wziąć.
Kurwa. Naprawdę mi łeb
Boże, nie, co jest za masówka posrana.
Ale dawajcie, trzy, trzymamy, trzymamy. Nie zmieniamy pozycji.
Kurwa, każdy ma tanka jebanego.
Dobra, to zaraz ja wejdę. Tanka też.
Kurwa, trzech ogółem, co nie? Wszyscy w łeb dostali. Znaczy w łeb, w klatę. Ja pierdolę. Kurwa, jebnę zaraz nim. Ten.
Oni są w tym, w piwnicy, nie?
W tym, w piwnicy chyba.
Piwnie?
No, chyba ja.
No.
Tu nie wychodzi.
Skam się w tym rogu, Patryk. Nie jolo. Ten snajper, ta, to jest ten chyba snajper, co nie? No to on dostał. A nie, ten snajper tu leży. To nie wiem, może dostał, może nie.
Ja pierdzielę!
Co, piwnia?
Przebieg, przebieg, Patryk.
No, wybieg.
czternastka przebieg tam.
Wiem, wiem.
Przebieg na A będzie bieg.
Wiem, wiem, wiem.
Nice.
Nice.
Mógł cofnąć się.
Dostał.
Nie mam pewności.
No ale... On miał w sumie kilka kamerę, więc mógł widzieć.
Wróg namierzony. Nie pozwólcie mu
Kurwa, ja chcę jakąś z, z, jakiś złoty ten...
Sam B jestem, sam B jestem.
Snajper. No kurwa! Nie.
Nice, nice. Cofnij, cofnij unik, cofnij szybko, szybko.
Ja! Yy, idzie na respa naszego.
Gdzie wbijałem?
Dwóch na midzie chyba jest.
Bo tak coś tam się dzieje? Ciebie.
Nie, ja tu poczekam.
Dwóch trzy A. Jeden ostro dostał po bani.
Tanka.
Na midzie.
No i ten znowu kurwa nie tanka, to nie.
Ej, plecy.
Jeden malał.
Jeszcze jeden, daszek, daszek.
Ale flesza dostałeś.
Chuj.
Na midzie jest. Jeden.
Nie wiem co ten tutaj, czy Polacy.
On chyba spierdolił.
Nice.
Jeszcze jeden obity. No kurwa!
A.
Cholera.
Te eniste, ten pierwszy mnie jest też obity, stankował mi banie.
Jakbyś z piwni właził, to spatrzyłem na to.
Wróg aktywował bombę. Rozbroić.
Weźmiemy przesrane, bo jest snajper, no to na daleko cię zdejmie. Nie masz jak podejść za bardzo.
I on jest obity
Nice.
Dawaj, i, i defuj.
ostatni.
I defuj.
Najda ci ciepnie.
Ej,
Nice.
Nice!
Nice, ładnie.
Mówiłem, że obity jeden był na P C. I drugi też. Ej, teraz jest zmiana. Y, może zróbmy tak, że zaczekajmy na nich. Oni mogą zraszować jak coś.
No.
A teraz mamy atak.
ale zmiana, zmiana.
No tak. Zaczekajmy, oni zaraz zraszują. Chyba, że nie. To wszyscy się walimy gdzieś.
To możemy zaczekać jedną rundę.
No tak.
I zobaczymy, co robią.
Zobaczymy, co będzie, co będą robić.
Się rozstawmy, nie? Trochę.
Ja idę na piwie.
Idę tam trochę na lewo bardziej we, we wnękę wejdę.
Też na piwni będę.
Ja będę patrzył mi. Czy tam na te gniazdo nam idzie nie wejdzie.
Dobry pomysł.
Też idę w piwnie.
No kurwa, jak? Jebany pierdolony tank.
Snajpa B.
No co za s- wkurzyłem te snajpery.
Jeden za ten, ciężarówką.
Grajcie czas.
No nie!
Skąd ja kurwa dostałem?
Dobra, wpierdzielamy się im na B S a i...
A co?
Tak, jeden jest na B.
Czemu ty wyszedłeś?
Piwnie, piwnia, piwnia.
Grajcie na czas.
Pa i zraszował. Zraszował piwni.
A di...
Zobaczymy, czy kurwa będzie taki mądry, jak ja też mówię od tanka.
A co? A.
Nie, bo kurwa zawsze wypierdzi tapę, to nie? Ja nic nie pierdolonego tanka.
No jasne!
Powiem wam, że najlepiej jest A wbić.
Ciele, co za tanker cholerny!
Zdążę wbić?
Nie.
Nie.
To jedziemy, a?
To mówiłem, kurwa, grajcie.
No grajcie czas jak nas...
Snajper jakiś patrzy?
Jeden przebieg na side.
Nej, dami dostaję.
No, no, pod daszkiem! Na A! Wbijajcie. Jeden jest na A.
Wbijamy.
O!
Możecie. Side A.
Nejda gdzie trafiłem.
O, dobra.
Nie wierzę.
Nice.
O shit! Snajper!
Bomba ulokowana.
Nogi, nogi widzisz,
Nogi widzisz, nogi widzisz, grzyb. Dobra, spokojnie.
Nice.
Nice. Dwóch tam jest od grzyba.
Dwóch.
Aj.
No, tam, tam jest dwóch.
Heniek tam na prawo ma.
Jeszcze jeden.
Nice, jeszcze jeden. No spokojnie teraz.
Też snajper.
Dobrze.
Nice.
O, dobrze.
Nice.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Po co chodziłeś, Flix?
Ciekawe po co poszedł.
Co?
Po tanka?
Tak, po tanka, bo kurwa ten typ cały czas i, yy, na strzała mnie zabija, a ja go nie.
Spoczko.
I to mnie wkurwia. Raz.
Jeden B. Snajpa.
Dwa i co kurwa słaby. Jebany.
When I sing for you.
Zamknij ryj!
Siema.
Nice. Mid.
Może normalnie go przywitacie choć raz.
Dobra, zdjęty, plantuj.
Plantuj.
Idę na ich respa, żeby nie do mnie rzucałem.
No to jeba.
Jakie chuje.
Szkulski ci obyć.
Dobra, spokojnie. Nie spinaj.
A ty zacząłeś śpiewać, jak kurde ugrywam.
O, ugrywamy.
Dwóch od A, dwóch mocno obitych od A idzie.
Spinasz, kurwa.
Mogą mid, uważajcie, mid.
Spinasz, jakby to życie było.
Nice.
Idą od naszego tego.
Od y, ich res.
No nie, od, od ich respa.
Dobra, wygraliśmy, wygraliśmy.
Na lewo chodzi.
Misja zakończona.
Nice.
Nice.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Nagrywasz to w ogóle, Spartan?
Jup.
Bo taka masuwa tu jest, że...
Zniszczyć obiekt.
<laughs> Ale Adik coś w ogóle ryknął, ty.
No nie, bo kurwa. Już jestem wkurzony przez tego snajpera.
Jeden od B. Nice. Nice.
K P.
Jeszcze jeden jest.
Nice.
Dobra, leży.
Możecie pod B podejść. Mid.
B tam chyba czysto.
Nice.
A, resp ostatni.
Od nich?
Tak.
Misja zakończona.
Nice.
Nice. Dawajcie ostatnią rundę.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Jej, wygrywamy. O to chodzi.
Ale to jest mocno. Gramy rewanż na power.
Masakra.
Ja bym zagrał na Power Station.
Jezus, no i mi się źle wzięło.
Nie wiem, mogą tanki ubrać wszyscy.
Ale ja tego tank kurwa mają chyba.
No ja to też ułożę.
Przecież teraz mają tanki, ty.
No.
Ale na pewno nie wszyscy.
Ej, kurwa, zrasował. Za. O, chuj mu w dupę, bardzo dobrze.
Tam snajpa za kolumną. Za kolumną snajpa. Przebieg na lewo.
Jeszcze jeden.
O, ale to zwaliłem.
Jeszcze jeden jest. Jeden na B, obity.
No nie!
Nie. Kurwa ma. No.
No co za pały głupie w, w, w tankach.
Dobra. Co teraz robimy? Może midem. Chociaż to trudne będzie.
A to poczekajcie jak wyciągnę, ej, poczekajcie jak wyciągnę.
Wbijam z umpą na piwnie.
No.
Ja idę z umpą na piwnie.
Dobra, kosiciel, dawaj. Oni tutaj skracają. Nie, trzeba ich zdjąć.
Nate.
Czekajcie, mam smoka, nie widzę.
Daj tutaj, Patryk.
Dawaj, tu się tak ustawimy.
E,
Wybiegają.
Ej, plecy, plecy.
nie widzę.
Już nie ma, już, już gotowe.
Dobra.
Flash.
No, kurde, dostałem tego pierwszy od ciebie.
Ej,
Kurwa, dostałem od niego.
Ej,
wbijajcie, wbijajcie tam na...
Fuck.
dwóch na mi, dwóch mit, dwóch mit, dwóch mit.
Raczej na B, kurde.
Dwóch mit jest, dwóch A.
Ładnie, jeszcze jeden.
Dobra, zdjęty, zdjęty.
Nice!
Daj, daj, daj do siebie.
Dawajcie, dwóch zdjętych z B.
Ale mit.
Plecy. Patryk.
Piwnia.
Mit, mit, mit. No
Nie
Lagi mam.
coveruj go.
wychylaj się teraz, nie wychylaj.
No jak on tu mnie...
Mówię, coveruj go.
No, to jest ten plan, w którym cię widzi Daniel.
Tu mnie widzi.
Aha.
Ja pierdzielę.
Ja jebie.
Po, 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 le, po prawej cię widzi, po lewej nie, nie? Tak to działa.
Mhm.
No.
Cel namierzony.
Ale patrz, teraz te śmieci nie wychylą na tego mida, co nie? Ja, ja będę cały czas wcelowany.
Skop tam uważajcie.
Jest tam snajper.
Mocno bity.
Dawajcie, ba jest czyste. Tak jakby. O kurwa, trzech ich jest.
No nie!
Nie idźcie na.
Ja pierdolę.
Raszuję, raszuję.
A, jeszcze za autem jest snajper.
Pieprzone snajpery!
Ej, będzie gniazdo zaraz.
No kurwa mać! Macie od mida, tam pod gniazdem jest. Jezu, ażebym to spierdolił.
O, shit. Też to zwaliłem, bo kurde mogłem na midzie tylko.
Kurde, od mida jeden. Dobra, dawajcie, musimy gdzieś bić, naprawdę. Na, A, B, C.
Kurwa, nie, teraz...
Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Mój pies mi poszedł z kolą, to teraz nie umie strzelić, co nie?
Cel namierzony.
Słuchajcie, bo nie jest dobrze.
Gdzie?
Możemy pod A spróbować.
No, no, a najlepiej nam to wychodziło. I od razu biegamy razem, a nie. Biegnijcie tam, dawaj.
Czekajcie, mida jeszcze.
Dobra, ja wam plecy będę krył.
Jeden.
Zdjęty z mida.
Fresh, fresh.
Kurwa, flash!
Na prawo tylko są, tylko są na prawo. Jeden za skrzynką, a jeden patrzy.
Ej, kurwa, co?
No kapa głupia! Za ścianą mnie zabił! No jasne!
Plantuję szybko.
Od naszego respa for, ten czternasty. Przynajmniej tam szedł.
Zabezpieczyć sektor A.
Od respa. Proszę mam. Ja od respa, od respa.
Nice.
Wiem.
On wie.
Dwie strony, dwie strony. No.
O,
Nice.
No.
czternastka, co to było?
Wszystkie wrogie jednostki.
Nice. G G.